Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będzie to filmik z kilku najbliższych dni, prawdopodobnie z dzisiaj, z jutra i z poniedziałku. Czy tak faktycznie będzie? Zobaczymy, może jeszcze zahaczymy o wtorek. Dzisiaj będzie dość intensywny dzień, ponieważ mam <laughs> dużo nauki przed sobą. Mam w poniedziałek egzamin ustny o 8:30, jestem pierwsza na liście. Do tego dzisiaj wieczorem idę na imprezę, taką bardziej oficjalną, więc tak od 17 będę się pewnie przygotowywała. A na 12 mam zarezerwowany pokój do cichej nauki do 16 w bibliotece, więc na 12 zmierzam do biblioteki. Teraz do 12 mam w planie pouczyć się w pokoju, bo nie mam mojej współlokatorki, więc <laughs> miałam iść do biblioteki, ja stwierdziłam, że jak już tutaj nie ma nikogo, to zostaję w pokoju. Więc najbliższe 2 godziny spędzam z metodologią badań społecznych u mnie w pokoju, a potem w bibliotece. No i cóż, zobaczymy, co ten dzień dzisiaj jeszcze da, <laughs> jak to się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że taki vlog, filmik się Wam spodoba. Jak tak, to łapka do góry, zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już zmykam, ja już lecę się uczyć i do zobaczenia później. Hej, ja właśnie zmierzam do biblioteki się pouczyć, idę z moimi notateczkami, bo szkoda mi czasu tak w sumie, <laughs> bo mam go bardzo mało, ograniczoną pulę czasu mam. I idę teraz właśnie uczyć się i czas będę w pokoju indywidualnej nauki, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że spoko. No i cóż, czeka mnie dużo nauki przez te 4 godziny, a potem już przygotowywanie do imprezy, więc trochę nauki i połączyć to wszystko. Lecę. Hejo, ja dzisiaj całkowicie innym looku. Za chwilę wychodzę na imprezę. Mam taką sukienkę, jak widzicie. Wczoraj ją kupiłam i też od razu będę mieć na przyszły tydzień na wesele, więc się bardzo cieszę, chociaż <laughs> miałam jej w planie nie kupować. Ale kolor jest mój, też jest idealna długość, jest fajny krój, wszystko mi się podoba. A więc stwierdziłam, że okej, dobra, dzisiaj będzie impreza. Tak idealnie, żeby się odstresować przed poniedziałkiem, przed egzaminem. No i cóż, ja powoli zmykam. Bye bye.
Hejo, hej, sorry, że tak leżąc, ale nie chce mi się usiąść, ani mi się nie chce wstawać. Po prostu mam ochotę tak naprawdę tylko spać, a nikt za mnie nie zda egzaminu jutro rano, więc no cóż, powtarzam, uczę się. Zostało mi jeszcze około 6 zagadnień do przerobienia, z czego tego co kojarzę, to 2 są takie easy, plus powtórka wszystkiego tego, co się uczyłam w piątek i wczoraj, więc trochę jeszcze mnie czeka nauki. Stwierdziłam, że po prostu pójdę spać, jak już będę zmęczona i jak już będzie mi się chciało spać, no to wtedy pójdę spać. Jakoś nie nastawiam się, do której będę się uczyła, do której nie, bo uważam, że lepiej się wyspać, pospać godzinę dłużej niż godzinę mniej, bo i tak ta wiedza <laughs> no to raczej nie zostanie z nami, jak jesteśmy już tacy całkiem wyrąbani. Wczoraj na imprezie było genialnie, było super, przepiękne miejsce nad jeziorem, dobre jedzonko, fajnie się wybawiłam ze znajomymi. Impreza super. Cieszę się, że poszłam. Cieszę się, że poszłam i że miałam w ogóle możliwość pójść. No dobra, a ja teraz zmykam do moich notatek. Zostało mi jeszcze dość sporo. Papa. Hejo, i zmierzam na pierwszy egzamin <laughs> w sesji letniej. Ubrałam się w miarę tak galowo, nie galowo, elegancko, że tak powiem. Jest 7:40, o 8:30 wchodzę na ustny, więc idealnie, jeszcze trochę powtórzę, co to jest operacjonalizacja. I lecę. Pociąg mam o 15:30, 7:47, jeszcze muszę kupić na niego bilet, więc chyba to teraz pójdę zrobić, zanim jeszcze nie ma burzy. No i będę cały dzień ubolewała nad tą walniętą metodologią. <laughs> Ogólnie metodologia no, jest ciężka, jest skomplikowana. Cieszę się, że zdałam, ale tak jak mówię, czuję niedosyt. Czuję niedosyt i tyle, a ja już nie będę się teraz na tym rozwodziła. Lecę się pakować, kupować bilet i zjeść śniadanie. No ale mój dzień tak trochę został, wiecie, zjechany w dół. Bye bye.
Ogólnie stwierdziłam, że warto coś zjeść. <laughs> Moje śniadanie to jest kawa, zwykła czarna, bo skończyło mi się już mleko, a nie opłaca mi się kupować do jednej kawy mleka, żeby ono tylko tutaj się zepsuło po tygodniu mojej nieobecności. I do tego kupiłam też sobie drożdżówkę z makiem, więc dzisiaj mam śniadanie na słodko. Normalnie jem na słono, ale jakoś tak nie chciało mi się nic robić. Chcę zrobić sobie tylko bułkę na drogę, więc idealnie mi zostanie trochę, mam trochę sera i mam trochę sera żółtego i serka do kanapek, więc po prostu taką kanapkę sobie ciachnę. No a teraz no cóż, jem trochę na słodko, kichać mi się chce. Ogólnie z tą metodologią to jest tak, że <laughs> część osób dostała super ocenę, a teraz ktoś znowu dostał słabszą ocenę, więc to takie po prostu typowe pytanie, zależy jaki ma humor w danym momencie prowadząca. No i nas teraz ulewa ogólnie oberwanie chmur od jakichś 10-15 minut, więc cieszę się, że przyszłam do domu, że jestem już w akademiku wcześniej. No i moje pakowanie się jakoś zbytnio tam nie polepszyło, <laughs> ale za chwilę to jakoś ogarnę. Stwierdziłam, że pierwsze coś, ale rypnęło tutaj. Że pierwsze muszę coś zjeść, kupiłam już też bilet powrotny, więc dzisiaj na pewno wracam. I no, piszę ze znajomymi, którzy wychodzą z egzaminu. Jestem ciekawa, jak tam im idzie i jakie mają nastawienie, odczucia oni teraz. A ja już zmykam jeść, bo jestem głodna. Fun fact z życia. Albo ze śniadania. Kiedyś te drożdżówki były pyszne. Były takie po prostu wilgotne, dobre, dużo maku, dużo tej takiego sosu. A teraz są takie suche, niedobre. A cena w sumie jest wyższa niż była wcześniej, więc też powinny być takie same dobre, jak wcześniej były. No ale nie. Nie, to się nie równa. Po prostu jest sucha, jak byłaby w ogóle też stara, mam wrażenie. A w piekarni nie może być starej. Ja na przykład miałam zabrać sobie eklerka dzisiaj, ale widziałam, że są takie trochę podsuszone. No, więc... Lecę jeść dalej, deszcz sobie dalej pada, ludzie dalej sobie zdają. Dobrze, że jestem już po, bo się nie muszę stresować. Lecę. Hejo, jest już 12:30, ja właśnie zmierzam do biblioteki oddać książki, te, które już nie będę z nich korzystać, żeby po prostu już ich nie mieć w pokoju. Idę też odesłać paczkę z Zalando, dwie sukienki, więc tak trochę jeszcze mi czasu zajmie, a potem już skieruję się do akademika i już będę się kierowała na pociąg. Więc no cóż, po ulewie jest trochę chłodno, przyjemnie, fajnie. A teraz idę sobie ogólnie między stadionem, a między Orlikami. I tak korzystam z dobrej pogody pomiędzy deszczami.
Okej, taki dziwny kadr będzie, ale mam dwie walizki, więc jest mi ciężko. Ogólnie <laughs> ja poznałam dworca, na którym najczęściej wysiadam, dworca głównego w Czechowicach, bo jest odremontowany, czy w sumie jest w remoncie i jest całkiem inny niż był wcześniej. Jestem w pozytywnym szoku, więc zmierzam teraz do taty, bo czeka już na mnie, więc lecę. Hejo, ja jestem już w domu rodzinnym i właśnie jestem z tatą na polowaniach na dziki bez, na czarny bez. Ech, no właśnie. I właśnie nazbieraliśmy, bo będziemy robić syrop z dzikiego bzu, bo ponoć jest bardzo zdrowy i ponoć jest dobry. Więc stwierdziliśmy, że jedziemy poszukać, no i będę za chwilę go robić. Ogólnie zrobiłam dzisiaj, miała to być lemoniada, ale w sumie taki bardziej kompot wyszedł na bazie wody z cukrem i z cytryną, bo miałam, po prostu mi zostało po bzie trochę. I do tego truskawki, mięta i cytryna jeszcze i rabarbar. Miętę i rabarbar miałam ze swojego ogródka, <laughs> więc tutaj akurat miałam easy. A truskawki mama kupiła i takie coś do picia. Wyszło bardzo smaczne, więc polecam. No a tu robiłam wcześniej botwinkę. A ja dzisiaj mam w planie się pouczyć. Tutaj mam już przygotowanych część fiszek, takich podstawowych po prostu pojęć, które muszę umieć. To jest część dopiero z 3 rozdziałów, jeszcze mi czekają kolejne 7 do takiego właśnie spisania. I potem będę powtarzała moje notatki, które mam z wykładów i z ćwiczeń jeszcze, bo mam za tydzień egzamin taki najtrudniejszy z psychologii poznania, poznawczej, procesy poznawcze. Mam też dzisiaj w planie troszkę poczytać. Mam tak naprawdę rozpoczęte dwie książki i zobaczymy, co tam pójdzie dalej. W sumie tak trzy. Jedną to słucham w audiobooku Dzieci Aspergera. Ja muszę wam powiedzieć, że ta książka, nie wiem, jakoś tak nie przekonuje mnie do końca i chyba przerwę jej czytanie i słuchanie, bo To nie jest do końca to, co ja myślałam, że to będzie. To jest historia o trzeciej Rzeszy, o tym, jak było dzieciaki traktowane, o eutanazji dzieci, o eutanazji dorosłych. I to jest w porządku, ale tytuł jest Dzieci Aspergera, czyli byśmy tak naprawdę oczekujemy, że to będą dzieciaki z właśnie Aspergerem oraz historia właśnie o Aspergerze jako o osobie. I troszkę to jest przeplatane, ale jak na razie po 3 godzinach słuchania mam wrażenie, że tego tam po prostu jest za mało. Takie długie wprowadzenie w ogóle było, bardzo długie <laughs> i potem mam wrażenie, że jest wprowadzenie, kolejne wprowadzenie do już właściwej części książki. Na pewno jest to gratka dla miłośników, osób, które lubią właśnie drugą wojnę światową, czytać o tym, ja bardzo lubię, ale to chyba nie jest do końca ta książka, bo bardziej myślałam, że będzie o podłożu psychologicznym, a tak do końca to nie jest. No cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Rozpoczęłam też wczoraj czytać Bożogrobie. Jestem na razie na pierwszym <laughs> rozdziale, więc no cóż, za dużo nie poczytałam. Jaya Kristoffa, bo po prostu chciałam poczytać jakąś fantastykę, w ogóle cokolwiek tak naprawdę zacząć i stwierdziłam, że wezmę to, bo jak skończyłam pierwszy tom ostatnio, to jestem ciekawa, co będzie dalej, więc rozpoczęłam drugi tom, mam nadzieję, że w czerwcu uda mi się skończyć. I rozpoczęłam też wczoraj instaserial o miłości, czyli Mama Ginekolog. No ja bardzo lubię oglądać Mamę Ginekolog, słuchać jej porad, ogólnie jej <laughs> życia na Instagramie, więc stwierdziłam, że pożyczę od Patty i że właśnie przeczytam, mam teraz pierwszy tom i mam też drugi instaserial o ślubie. To jest bardzo taka lekka, szybka książka, którą po prostu przelecimy, ale troszkę mnie tak, bo to jest spisane było na Instagramie i w sumie to, co mi troszkę przeszkadza, to tutaj te dopowiadania, które są takie typowo instagramowe. Ja na przykład bym to usunęła, ale rozumiem, czemu to tam jest i po prostu myślę, że teraz kolejne rozdziały już będę bez tego czytać. Też to takie bardziej rzucenie oka niż czytanie, więc no cóż, czytam teraz to Bożogrobie i słucham w audiobooku Dzieci Aspergera, ale tak jak mówię, chyba przerwę. Chyba przerwę, żeby coś innego poczytać, posłuchać. No ale zobaczymy. Dobra, a ja już teraz zmykam troszkę do czytania i troszkę do uczenia się. Do zobaczenia później. Bye, bye.
Hejo, jest już co prawda... <laughs> Dobra. Hejo, jest już co prawda kilka dni później niż ten vlog w ogóle miał miejsce, ale stwierdziłam, że Wam powiem kilka słów o książce Mamy Ginekolog, czyli instaserial o miłości, ponieważ skończyłam pierwszy tom, rozpoczęłam też drugi, ale zostawiłam go w domu rodzinnym, specjalnie, żeby nie czytać, żeby się skupić na nauce. Muszę powiedzieć, że ta książka dla osób, które oglądają Mamę Ginekolog, które ją obserwują, jej działalność w internecie, to będzie w porządku, będzie dobra, nie dla wszystkich, jest to coś taka dość przyjemna książka o miłości, w sumie o wydarzeniach, które ma się wrażenie, że no niemożliwe, żeby to się w ogóle wydarzyło, żeby tyle razy tak naprawdę zataczać koło w pewien sposób. Mi się książkę czytało okej, w porządku, nie jest to lektura, którą ja będę polecała osobom, jest to po prostu taka książka przyjemna na wieczór, na poprawę humoru, na poczytanie o tym, jak u innych <laughs> wyglądała rozpoczęcie znajomości, rozpoczęcie wielkiej miłości. I myślę, że dla osób, które w ogóle nie wiedzą, kim jest mama ginekolog, to ta książka po prostu będzie takie ugychy, co to w ogóle jest, dajcie spokój, po co to w ogóle czytać. A tak jak mówię, dla osób, które obserwują, to będzie po prostu taka dobre dopowiedzenie historii tego, co oglądamy, słuchamy, widzimy na Instagramie i po prostu takie dopowiedzenie historii w większym formacie. Więc w ten sposób jest w porządku, ale cóż, dla obcych no to raczej nie. A ja już teraz Wami się żegnam. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał z kilku dni. Później byłam na weselu, ja na weselu nic nie nagrywałam, bo to jednak czas z rodziną, czas ze znajomymi, z przyjaciółmi. Powiem tylko tyle, że było super, że było świetnie i mi się bardzo dobrze bawiło. A teraz jestem już tutaj w Olsztynie, ostatnie dni, więc no cóż, <laughs> nie wychodzę do przodu, tylko po prostu żegnam się z Wami w tym vlogu. Jak się podobało, łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. Bye, bye!